Witajcie, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj dzień numer 12. Zobaczcie, jaki wschód słońca. Normalnie nie mogę uwierzyć. No i idziemy na statek. A mamy statek o 9:00. Płyniemy godzinę i pół do miejscowości Padrón. No i wtedy prawie 26 km idziemy na piechotę. Jestem bardzo podekscytowana, ale też w tym samym momencie trochę smutno mi, że to już ostatni dzień. Słuchajcie, ostatni dzień na Camino. Kiedy to zleciało? Ja nie wiem, ja w ogóle nie poczułam, jakoś to było bardzo szybko. Zwolniłam, bo zwolniłam, ale czuję, że ten czas mimo wszystko przeleciał bardzo szybko. No, ostatni dzień na Camino. To jest nasza łódka. No, duża łódka.
Santiago, como un peregrino por el camino de la ilusión.
Vamos, caminho.
In the cold kitchen light.
Co, kochani, jestem już obok Padrón. Jeszcze do niego 2 kilometry i wchodzę na ścieżkę. No i się dowiedziałam, że dzisiaj będą 30 kilometrów. 30! Ale co? Dam radę. Słuchajcie, robię pierwszą przerwę. Bardzo jest gorąco. Sporo ludzi dzisiaj idzie. No i pierwsza część Camino tutaj była w mieście. Wiecie, chodniki, drogi, dużo samochodów. No a teraz już jest naprawdę spokojnie. Nareszcie. O. Ludzi prawie nie ma. Tutaj kilka pielgrzymów też stoi. Idziemy dzisiaj znowu w kilka osób, potem się rozdzielimy. A może nie. <laughs> Zobaczymy. Nigdy nie wiadomo, jak to na tym Camino będzie. No, mamy tutaj też osobę, która sobie zrobiła kuku z kolanem, więc chłopak ledwo idzie, ale się nie poddaje, nie bierze Ubera, idzie po prostu dalej. Więc co, kochani, ostatni dzień. Szybko to leci, zbyt szybko. Jakoś mam taką refleksję, że nie wiem, kiedy to zleciało. Ale z drugiej strony jestem tak wdzięczna, że tutaj jestem i że jeszcze wciąż sobie dzisiaj cały dzień idę, nie śpieszę się, spokojnie. Dzisiaj późno zaczęliśmy, bo wzięliśmy statek, no ale nic. Mamy czas aż do 9:30, żeby zrobić check-in do hotelu, więc będzie dobrze. Tutaj po drodze Indyki hiszpańskie. <laughs> Takie fajne. Nareszcie się idzie trochę fajniej, bo na początku droga prowadziła wzdłuż drogi, wiecie, dużo samochodów. A teraz proszę bardzo, ogródki, małe domki, wąskie uliczki. No fajnie się idzie. Ogólnie do Santiago jest 16 km prosto drogą, ale oczywiście Camino na zawsze musi gdzieś tam skręcić, przez różne miejscowości przejść, żeby było ciekawiej. Więc mamy jeszcze 22 km, ale nieźle. Teraz znowu idę trochę wolniej. Znowu jest tutaj z nami chłopak z kolanem chorym, więc na razie towarzyszymy mu, żeby nie było mu smutno iść samemu. No. Ale pogoda, wow! I na weekend już obiecają deszcz, no ale mnie już tutaj nie będzie.
Tem que ser.
Mamy tutaj po drodze takie ładne miasteczka. Szukamy oczywiście cienia, bo jest gorąco. <laughs> Nadal do Santiago jest bardzo daleko i był plan, że trochę pójść szybciej, ale nie chcę iść szybciej. Chcę delektować się dzisiaj każdym krokiem, iść wolniutko, robić przerwy. Mieliśmy teraz przerwę na jedzonko i nareszcie spróbowaliśmy paelli i była bardzo dobra. Słuchajcie, taka dobra paella. Ogólnie jedzenie tutaj po drodze bardzo mi smakuje. Wszystko, po prostu wszystko jest tak dobre. Wow. No. Ta kuchnia mi pasuje, bym powiedziała. O. I ośmiornica, jakieś muszelki. Dzisiaj właśnie widzieliśmy farmę muszli. No i delfinów. Ta podróż jest pełna różnych bardzo pięknych widoków, zdarzeń, przygód. Oh. Ale dzisiaj jakoś znowu nie czuję się, jakbym była na Camino. Znowu jakbym była po prostu gdzieś na wakacjach. Bo tak pięknie to jest non stop, gdzieś się zatrzymuje, jakieś kwiaty, jakieś widoki. Niesamowite.
Słuchajcie, przepiękna ścieżka. Teraz non-stop mamy cień, las. A tak macham tym liściem i nie pokazuję. Od jakiegoś czasu idę z liściem. Po prostu znalazłam liść. Nawet tam nie było takiego drzewa. Ja nie wiem, skąd on tam się wziął. No ale niosę go ze sobą. I w ogóle, wiecie co jeszcze niosę? Dwie ogromne szyszki. <laughs> Piękne szyszki, potem wam pokażę. Ale zobaczyłam je kilka dni temu w lesie i nie mogłam ich wziąć. Więc no ktoś tutaj dzisiaj... Jeden chłopak tutaj dzisiaj jedliśmy obiad razem i zobaczył, że pakuje się właśnie, wypakowuje rzeczy z plecaka i wyjęłam te szyszki. <laughs> I on taki, o, to ty musisz lubić naturę, bo tak idziesz z liściem, niesiesz szyszki. <laughs> Oj, coś w tym jest, słuchajcie. Patrzcie, jakie fajne pieski. Tak sobie siedziały, w bok się patrzyły. No coś, wy przecież... Uuu, nie podoba ci się. No dobra, dobra. Już sobie idę. Idziemy bardzo powoli. Słuchajcie, zostało 11,5 kilometra. Jest już 5:30 wieczorem. No chyba jako ostatni tam przyjdziemy. Bardzo dużo osób zostaje dzisiaj tutaj po drodze i jutro kończą drogę. No ale już, jak już jesteśmy tak blisko, to można to zrobić za jeden dzień. Bo pogoda dopisuje. Naprawdę czuję, że w tym roku przedłużyłam sobie lato, którego na Litwie nie było w tym roku. No proszę, tak jakby dobrałam <laughs> tego ciepełka, tej witaminy D. No i idę dalej z liściem, a teraz jeszcze mam różyczkę. Oj, piękna jest ta droga. No i teraz coraz więcej już cienia, bo słońce jest niżej, więc dużo przyjemniej się idzie. Mam nadzieję, że dojdziemy tam, aż zrobi się ciemno. Już jest po 7, a tam w oddali widać katedrę. Gdzieś tam. Nadal 7 kilometrów. Takie piękne niebo, słuchajcie. Nadal plus 27. Idziemy i słuchajcie, nikogo nie ma. Wszyscy pielgrzymi już są na miejscu. Ja jestem po prostu pewna. Dostaliśmy też od naszych znajomych, oczywiście pielgrzymów, zdjęcia z katedry. No, moje zdjęcie przy katedrze będzie za jakieś 1,5 godziny. <laughs> O ile będę iść w dobrym tempie. No zobaczymy. Jak coś, to będę miała zdjęcie po ciemku. Po prostu. Już się robi ciemno. <laughs> A jeszcze 4 kilometry. Już w Santiago, słuchajcie, jeszcze chwileczkę. Uuu, nogi odpadają.
Kochani, <laughs> jestem. Uff. Mam nadzieję, że coś widzicie. O, kochani, tyle myśli, tyle wszystkiego. Nie mogę uwierzyć, że dałam radę, że zrobiłam. Jest ciemno. 32 km wyszły, no bo trochę schodziliśmy z trasy. Nogi muszą odpocząć. Idę dzisiaj odpocząć, wyspać się, zjeść może jakąś kolację, bo jest 21, a na spokojnie jutro usiądę i podsumuję to moje Camino. Wczoraj przyszliśmy bardzo późno, wszystko już było zamknięte, więc dzisiaj godzina 7:15 idziemy do katedry na mszę świętą. Potem musimy załatwić nasze paszporty pielgrzymów i dostać certyfikat. Więc teraz mamy jeszcze 15 minut. Idziemy na mszę, którą wam pokażę. Ciekawa jestem, jaka będzie od rana. Na pewno nie będzie aż tak dużo ludzi, bo jest wcześnie. Podobno ta msza wieczorna, na którą nie zdążyliśmy, i ta w południe była bardzo przepełniona, ale bardzo piękna. Więc idziemy sprawdzić. Ulice tutaj, słuchajcie, są posprzątane, umyte chodniki. Tak fajnie się idzie. Świeżutki, fajny, nowy dzień. I znowu idziemy.
Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.
Idziemy do biura załatwić nasze certyfikaty. No, taka drobnostka, ale zawsze cieszy. Słuchajcie, dzisiejsza noc była ciężka, bo czułam ból po prostu wszędzie. Po prostu wszędzie. Moje biodra, moje stopy odpadały. No, wczoraj pocisnęliśmy i cały dzień na nogach. No. Lepiej ten dystans dzielić się na połowę. To było naprawdę za dużo. No ale taki był zamiar, żeby wrócić, to znaczy, żeby przyjść tutaj, żeby z wszystkimi jeszcze się pożegnać. Wczoraj mieliśmy kolację z osobami, które poznaliśmy. To chyba tam było około 10 osób, takich najbliższych. Więc no, bardzo fajnie posiedzieliśmy. No i dzisiaj wczesna pobudka, msza. Msza była zwyczajna, nie było tego, wiecie, tego całej ceremonii.
Z kadzidłem. No niestety nie zdążyliśmy na tą ceremonię. Myślę, że taka msza była o wiele fajniejsza, ale już kiedyś ją przeżyłam, więc wiem, jak to wygląda. No i co? Teraz załatwiamy certyfikaty i za półtorej godziny mam autobus do Porto. Przez to, że skończyłam drogę 2 dni wcześniej, to mam teraz 2 dni w Porto. Odpoczynek, po prostu odpoczynek, wiecie, żeby odpocząć, bo wczoraj było zbyt dużo kroków. Tutaj pokażę, ile było kroków i ile było kilometrów. To po prostu wow. No i potem wszystko podliczę i zrobię może oddzielny filmik, a może jeszcze w tym filmiku, ile kroków, ile kilometrów, bo wiadomo, oficjalna trasa to 280 kilometrów, ale u mnie wyszło więcej z tymi moimi chodzeniami na bok. No, więc idę po dokumenty. Musiałam się zarejestrować, bo nie zrobiłam tego na początku drogi. Mam teraz specjalny numerek. No i idę pokazać mój paszport pielgrzyma i dostać certyfikat. Tak się cieszę. Certyfikat odebrany. Taka mała rzecz, a tak cieszy. Wiecie, to takie zakończenie tej całej drogi takim certyfikatem. I to już drugie w moim życiu. Bardzo się cieszę. Och, coś się zaczyna, coś się kończy, ale zawsze można to powtórzyć i naprawdę z całego serca życzę przejść taką drogę. Oczywiście boli, ale warto. Ale o tym jeszcze porozmawiamy. Teraz idę na dworzec. No i co, kochani? Tutaj zaczęłam i tutaj kończę. Tym razem. <laughs> Z takim papierkiem. Niewiarygodne, po prostu niewiarygodne, ile to człowiek może zrobić, przejść na własnych nogach. Wow. Wiecie, jechałam autokarem 4 godziny i co nuż mijałam znajome już nazwy miejscowości. I to jest takie bardzo ciekawe uczucie, bo ja wszystkie te miejscowości przeszłam na własnych nogach, a teraz po prostu przejechałam to wszystko w 4 dni. 12 dni na nogach, 4 godziny, tak. 12 dni na nogach, 4 godziny autokarem. Wow. I Porto spotkało nas z bardzo gorącą pogodą. A jest pożar, jest taki smog.
Myślałam, że to po prostu smog, ale się okazuje, że jakieś lasy się palą i Camino jest zamknięte. Wyobraźcie sobie, nie można chodzić teraz na Camino. Mam nadzieję, że to szybko rozwiążą i można będzie znowu iść. Tak wygląda, widzicie? Powietrze zadymione, no i czuć zapach. Witajcie, kochani, w takim podsumowaniu mojej podróży, mojej pielgrzymki do Santiago. Chciałam z wami się podzielić moimi przemyśleniami i ogólnie drogą, bo jakoś tak wszystko szybko się wydarzyło. Santiago, cała organizacja powrotu, nie było ani miejsca, ani czasu, ani chęci chyba, żeby tak od razu po pielgrzymce dzielić się tymi rzeczami. Już jestem w Porto, <laughs> znowu z zachodem słońca nad oceanem. I jestem taka wdzięczna, że mogłam zabrać siebie w tak piękną podróż na Camino Portugués. Wiecie, ta droga, ogólnie Camino, drogi pielgrzymkowe, które prowadzą do Santiago, znane są już od ponad 1000 lat. A chyba wiecie, że w IX wieku znalezione były szczątki świętego Jakuba Apostoła w Hiszpanii. I teraz właśnie są w katedrze Santiago de Compostela i od wielu, wielu lat pielgrzymi podążali właśnie do Santiago, żeby zobaczyć szczątki świętego Jakuba. Do tej pory pielgrzymi też idą, ale oczywiście chyba w tych naszych czasach nie zawsze jest to powód religijny. Często to są duchowe pielgrzymki, pielgrzymki, żeby dostać odpowiedzi na pytania. I wiecie, najciekawsze jest to, że idziemy z jakąś intencją, że coś tam chcemy, a Camino zawsze da to, co potrzebujemy, tego, czego potrzebujemy. W moim przypadku chyba jest i tak, i tak, bo chciałam się wyciszyć, chciałam zwolnić w życiu, chciałam po prostu być tu i teraz. I powiem, że na 100% się udało. Takim bonusem tej podróży, czego nie oczekiwałam, znaczy nie miałam jakichś konkretnych założeń, ale nie oczekiwałam, że Połowa tej podróży będę iść z kimś, bo myślałam, że będę całą drogę szła sama, tak jak szłam Camino Norte. A tutaj taka niespodzianka. Dzieliłam się oczywiście w filmach, że szłam z Belgiem i z Holenderką. Powiem Wam, że poznałam wspaniałych ludzi i właśnie tych ludzi chyba potrzebowałam na tej drodze, żeby przez nich zobaczyć siebie i odpowiedzieć na różne pytania, które w ogóle nie oczekiwałam, że dostanę odpowiedzi. No ale to jest magia Camino, słuchajcie, to jest Camino. Człowiek idzie i dostaje po prostu takie fantastyczne rzeczy. Bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczna, że mogłam to zrobić dla siebie. I już idąc to Camino, w głowie miałam kolejne Camino. <laughs> Zobaczymy. Od pierwszego Camino do drugiego zajęło mi to 7 lat. Teraz może będzie trochę krócej. Zobaczymy. Szłam przez piękne miejscowości. Widzieliście piękne miasteczka. No chociaż dużo miast nie pokazywałam, bardziej się skupiłam nad oceanem, nad przyrodą, która była fantastyczna. Słuchajcie, szłam bardzo wolno, a mimo wszystko wolno idąc przeszłam 360 kilometrów. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo ta droga ma 280. No ale wiecie, schodziłam na bok, szłam drogami alternatywnymi. Przychodząc na miejsce, jeszcze szłam trochę pozwiedzać miasto, gdzieś na jakąś kolację i się nazbierało tych kroków, więc wow, 12 dni, 360 kilometrów. Taka trochę statystyka tego Camino. Dwoje fantastycznych ludzi, których poznałam. Oczywiście było ich dużo więcej, ale tak jakby najgłębsze konwersacje, najpiękniejsze rozmowy, najładniejsze momenty przeżyłam właśnie z tymi ludźmi. I czuję się bardzo wdzięczna za Camino, za ludzi. Jestem wdzięczna swojemu ciału, słuchajcie, że dało radę, bo to było tyle kilometrów. Było gorąco i naprawdę szło się momentami ciężko. Po nocach miałam bóle w biodrach, w stopach, nawet palce u nóg mnie bolały. Nie wiem, jak to jest możliwe. Tutaj też do tej pory jeszcze mam ból, ale to wiecie, pójdę na masaż, jak wrócę. I teraz skupię się więcej na jodze.
Camino, czy warto? Słuchajcie, bardzo warto, bardzo polecam. To jest droga, która coś zmienia w życiu. Czasem to jest takie małe kliknięcie, mała zmiana, a daje tak dużo. I te wszystkie ciepłe uczucia, ciepłe rozmowy poniosę właśnie do domu, powiozę <laughs> do domu razem z sobą i postaram się codziennie pamiętać o tych małych rzeczach, być wdzięczną za te małe rzeczy, bo to też taka lekcja na tym Camino, że tak mało potrzeba, tak mało potrzeba do szczęścia. Niby o tym się pamięta i ja jestem taką osobą, która docenia takie małe rzeczy, ale czasem to się zapomina w tym biegu codzienności. I ta droga była taką przypominajką, że ten świat jest tak piękny, nie tylko ocean, ale wszystko, wszystko po prostu, co nas otacza. Przyroda, ludzie, my sami. <laughs> Dzisiaj kupiłam sobie piękny zeszyt. Jest tam po angielsku napisane The magic is in you. <laughs> I to prawda. My jako ludzie mamy tą magię w sobie. Mamy te wszystkie piękne rzeczy i nieważne, czy jesteśmy na pielgrzymce, czy jesteśmy w domu, możemy te wszystkie rzeczy przeżywać, możemy je mieć. Wow. Bardzo się cieszę, że tutaj byłam, że jeszcze nadal jestem. I dziękuję Wam bardzo, że byliście, że kibicowaliście, pisaliście komentarze, stawialiście łapki w górę. Jestem bardzo wdzięczna za Was, bardzo. Jak pięknych, jak ciepłych i serdecznych ludzi mam na kanale. Dziękuję Wam bardzo, że w tej szczególnej podróży byliście razem. I bardzo się cieszę, że zdecydowałam nagrywać, że zdecydowałam dzielić się. Wiadomo, nie zawsze, nie wszystko trafiło na filmy, ale i nie wszystko powinno było trafić. Dużo było momentów takich tylko dla mnie. I pewne rzeczy nadal zostawiam dla siebie. Ale Camino to jest piękna droga i jeśli myślicie, czy warto, nie myślcie i nie odkładajcie, bo ja odkładałam to Camino 2 lata, bo książkę i paszport pielgrzyma miałam od 2 lat, ale zawsze coś było ważniejsze. I wiecie, w tym roku Pierwsze, co pomyślałam, jak dostałam wakacje, że jadę na Camino. I to była najlepsza decyzja, najlepsza, jaką mogłam podjąć dla siebie. Więc dziękuję, kochanie, że byliście. Mam nadzieję, że to moje Camino, ta moja podróż Wam się podobała. I jak zawsze, pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. I jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Pa, pa!